Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Jeśli szukacie sposobu na profesjonalną pielęgnację twarzy w domowym zaciszu, to ten film jest właśnie dla Was. Ostatnio odkryłam Garett Beauty Multi Clean w pięknym, białym kolorze i muszę przyznać, że to prawdziwa rewolucja w mojej codziennej rutynie pielęgnacyjnej. To wielofunkcyjne urządzenie do oczyszczania i masażu twarzy, które pozwala mi cieszyć się zdrową i promienną cerą każdego dnia. Co sprawia, że jest takie wyjątkowe? Przede wszystkim MultiClean wykorzystuje technologię sonicznych wibracji, które delikatnie, ale skutecznie usuwają zanieczyszczenia, makijaż i martwe komórki skóry. Dzięki temu moja skóra jest głęboko oczyszczona, a pory są mniej widoczne. Obsługa Garett Beauty MultiClean jest niezwykle prosta. Wystarczy nałożyć ulubiony żel do mycia twarzy, włączyć urządzenie i delikatnie masować skórę okrężnymi ruchami. To jak małe spa we własnym domu. Nie mogę nie wspomnieć o eleganckim designie i kompaktowym rozmiarze, dzięki czemu urządzenie mieści się idealnie w kosmetyczce i jest świetne do zabrania w podróż. A jeżeli chcecie podnieść pielęgnację na wyższy poziom, serdecznie polecam Garett Beauty MultiClean. Znajdziecie go w sklepie Komputronik.